Możemy w różnoraki sposób korzystać z tej ścieżki rowerowej, możemy robić sobie nawet treningi. Takimi głównymi treningami, które moglibyśmy wykonywać, to między innymi byłby trening interwałowy. Interwałowy trening polega na tym, że przyspieszamy przez krótki okres czasu i potem zwalniamy. Czyli najlepiej sobie robić coś takiego, że na przykład dziesięć sekund jedziemy sobie spokojnie, potem szybko przyspieszamy i znowu zwalniamy. Lub, lub w formie na przykład tabaty, to wtedy byśmy musieli na dwadzieścia sekund przyspieszyć i dziesięć sekund zwolnić, lub robić sobie po prostu to troszeczkę po swojemu. Tudzież trening szybkościowy, wtedy rozpędzamy się na krótkim odcinku do dłuższej prędkości i w ten sobie sposób ćwiczymy. Przy wykonywanych różnego rodzaju ćwiczeniach musimy zwrócić uwagę bardzo na to, czy z naprzeciwka nikt nie jedzie, czy nie porusza się akurat w przeciwnym, na przeciwnym pasie ruchu jakaś rodzina, żeby nie spowodować jakiegokolwiek wypadku czy zderzenia. Jeżdżąc rowerem, obojętnie czy poruszamy się całą rodziną, czy robimy sobie jakiś trening, zwracamy uwagę też na to, żeby poruszać się swoim pasem ruchu, że jeżeli już zrobi się ciemno, żeby używać oświetlenia przedniego i tylnego. Dobrze też jest używać odpowiedniego stroju dla rowerzystów, mieć kask bezpieczeństwa, tudzież inne osłonki, a zwłaszcza jeżeli podróżujemy z dzieckiem, musimy przypilnować, żeby było zabezpieczone w foteliku, porządnie zapięte, pasy muszą być wyregulowane, przystosowane do wzrostu dziecka. Dziecko koniecznie musi być zabezpieczone kaskiem rowerowym i mieć dobrze, stabilnie zabezpieczony fotelik, żeby w razie czego nie wypadł, ani ten fotelik się nie wyhaczył.